Witam Was na kanale Tysiąc Talerzy. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak robię pastę z makreli. Robię ją wieczorem i światło już jest nie, nie za fajne, ale mam nadzieję, że damy radę. To jest pasta, która bardzo często gości u nas w domu. Ją bardzo lubimy, na kolację przede wszystkim. No i co potrzebujemy, by ją zrobić? Potrzebujemy dwie makrele. Jeżeli chcecie mniejszą porcję użyć, to po prostu użyjcie jedną makrelę i wtedy jedną cebulę i tak dalej. No i właśnie, dwie makrele, na każdą makrelę przychodzi jedna cebula i to jest normalnie żółta cebula, nie używam białej cebuli, tylko żółtą. Ja wolę jej smak, ona jest taka bardziej wyrazista. Troszeczkę soku z cytryny, ale troszeczkę, parę kropli. E, ogórki konserwowe. Mm, ja myślę, że tak około czterech, czterech, pięciu sztuk. Ja mam takie malutkie, widzicie? Takie malutkie korniszonki, cztery pięć sztuk takich małych na jedną sztukę. Dużo pieprzu i majonez. Ja mam akurat swój domowy majonez. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak ja go zrobiłam, no to pokażę się Wam link do góry z filmem, jak zrobić majonez. No i najpierw musimy zacząć od tego, żeby obrać całą makrelę bardzo dokładnie. I, i to jest żmudne zadanie, ale wykonalne. Także zapraszam. Słuchajcie, ja nie mam żadnej jakiejś takiej, nie wiem, metody na obieranie makreli. Bo może po prostu pokażę, jak ja to robię. Ja zawsze zaczynam od tego, że urywam głowę i staram się tutaj ścisnąć, żeby troszeczkę jeszcze skóry ze sobą pociągnęła. To już wszystko usuwam. Potem makrela ma tutaj taką płetwę i ciągnę za skórę i usuwam tą płetwę. O, w ten sposób. I tu jest kolejna płetwa. I ja ją po prostu jakby wybijam w drugą stronę i w tym momencie, widzicie, skóra też mi idzie razem. Tutaj się pojawił taki trójkąt, tu jest troszeczkę mięsa, więc to obieram. Kość obojczykowa bodajże, czy jakoś tak. I to usuwam. I tutaj wszelkiego rodzaju paski z pozostałością skóry, które mi się pojawią, po prostu wszystko obieram i wyrzucam. I teraz na grzbiecie makrela tutaj ma dwie płetwy. I one mają, one mają, one są troszeczkę ukostnione, więc ja się staram wbić troszeczkę palec, paznokieć i po prostu pociągnąć i to usunąć, bo jest to łatwiej usunąć teraz niż, niż później. O, tu skórę urwałam.
I tutaj można e, zauważyć, tu jest jeszcze takie ciemne miejsce i tu są takie małe ości, więc ja to też wszystko wydłubuję w ten sposób. I z drugiej strony robię tak samo. To będziecie, to się czuje pod palcem, takie ości. O, w ten sposób. No i z drugiej strony robię tak samo, tu już mi ładnie cała skóra zeszła i urywam ogon w ten sposób. I tutaj na tej części brzusznej ona też ma płetwę i ta płetwa akurat bardzo łatwo schodzi, bo tylko trzeba pociągnąć i jest gotowe. I teraz od środka w brzuchu też tu są pozostałości skóry. Ja to wszystko ściągam o, palcem i obieram. To jest zawsze mój początek, żeby pozbyć się e, skóry z makreli. I teraz potrzebuję widelec. I teraz obracam sobie makrelę tak, żeby ona była brzuchem jakby do mnie. Biorę ją w rękę i od strony kręgosłupa troszeczkę to podważam właśnie widelcem i potem już ściągam palcem w dół. Tu się pojawiają takie, um, takie rozszerzone ości, to musicie na to uważać, żeby ich, um, żeby tego nie, nie zabrać ze sobą. I zawsze staram się makrele, mięso z makreli brać takimi większymi płatami i pod palcem ja to zgniatam, bo i tak przecież to wszystko trzeba zgnieść na pastę. Ja czuję, gdzie one są i zawsze od, jakby od dołu ciągnę do góry. I tutaj już widzę, o, tutaj już widzę ości i te ości podważam i wyciągam. I to samo. I one bardzo łatwo schodzą. O, i tutaj i ciągnę i rozwalam. Mięso i tak przecież musicie całe rozwalić, bo y, pastę z makreli y, się albo blenduje, albo się gniecie widelcem. Są różne metody, więc y, to nie ma znaczenia, czy to mięso, wiecie, będzie w kawałkach, czy nie. I ściągam. I tak się zawsze staram właśnie od góry do dołu palcami. Najlepiej się to robi według mnie palcami, dlatego że wtedy czujecie pod palcami te ości, gdzie one są, gdzie one się znajdują, zgrubienia. O, tu już nie mam ości i tu, tu też nie, to jest mięso. I znowu wbijam widelec, trochę podważam i ściągam. O, mi się taki duży płat udało ściągnąć. Tu na pewno nie będzie ości. I to samo. Jedna ość, to są akurat um, takie żebrowe chyba. One mają, one są obwędzone i one, bar- one są duże i one łatwo schodzą. O.
W ten sposób. Generalnie nie jest to, wiecie, jakaś bardzo przyjemna rzecz obieranie makreli, ale w smaku jest bardzo dobra i, i ja lubię się z tym pomęczyć. Mam do obrania dwie. Jeżeli nigdy tego nie robiliście, to zacznijcie od jednej makreli, bo, bo jest z tym trochę roboty. Także no, i tak. I tu są w środku takie mniejsze. Się zaczynają mniej więcej od połowy właśnie makreli. W środku mniejsze, mniejsze ości, drobniejsze, ale też pod palcem jest je bardzo dobrze czuć. A jeżeli nie chcecie, żeby Wam ręce brzydko pachniały rybą, no to już po skończonej pracy możecie ręce e, przetrzeć octem albo sokiem z cytryny. I one wtedy bardzo fajnie neutralizuje zapach. A jeżeli naprawdę, naprawdę chcecie się pozbyć totalnie zapachu, no to możecie zrobić taką pastę, troszeczkę sody oczyszczonej, troszeczkę wody i taką pastą natrzeć sobie ręce i to już na pewno usunie cały zapach ryby. O, w ten sposób. No i tak myślę, że za dziesięć minut będę gotowa z obiema. Tu już mam obrane makrele obydwie. Wyszło tak mniej więcej jedna trzecia miski. I teraz e, należy, trzeba pokroić cebulkę bardzo drobno. Ja cebulkę przycinam na dole i do góry. Aha, jeszcze jedno. Zostawcie sobie tutaj miejsce, z którego wyrastają korzonki. Wtedy będzie łatwiej e, cebulkę po prostu pokroić. Ona się nie będzie rozlatywać. No i teraz trzeba ponacinać i bardzo drobno. Tego już nie kroję, tej końcówki. I zawsze jeszcze dla pewności w ten sposób posiekam. Cebulkę już mam w środku. Teraz trzeba pokroić korniszonki. Ja zawsze odcinam miejsce, z którego wyrastają, czyli szypułę, dlatego że nie chcę mieć tego pokrojonego w paście. I ogórki takie malutkie dzielę na trzy i tutaj na pół i je siekam. Też drobniutko.
Tutaj mam już cebulę, mam ogórki, no i mam makrelę. I teraz tak, moja, moja proporcja majonezu na to wszystko jest taka, że ja dodaję dwie łyżki majonezu na jedną makrelę. Ale no wszystko, wiecie, zależy od makreli i od innych składników, więc to i tak trzeba wszystko sprawdzić. Pieprzu dość dużo, bo raz, że ja lubię pieprz makreli, a w ogóle lubię pieprz. No i cytryna. Troszeczkę cytryny. Parę kropel. I tyle. I teraz ja biorę widelec i ja to wszystko no, w ten sposób wcieram widelcem. Przy okazji y, większe kawałki makreli rozwalę. A wymieszanie tego w ten sposób zajmuje dosłownie parę chwil. Pasta już jest gotowa. Już nie trzeba nic więcej dodawać. Ja ją podaję pastę z chlebem albo z bułką. Po prostu smaruję i ją, ją się da łatwo smarować. Pokażę. Oczywiście, jak chcecie, jak mój mąż, dać masło pod to, proszę bardzo, ja jestem przeciwnikiem masła pod wszystko, czym smarujemy, więc no są dwie szkoły. Ja nie daję masła. Jeżeli chcecie, oczywiście możecie. O, w ten sposób. Pastę, jak widzicie, da się smarować bez żadnego problemu. Nie jest to... Mimo tego, że ja nie blendowałam tej makreli, to nie ma problemu, żeby ją rozsmarować. Makrela wędzona jest na tyle miękką rybą już potem, że słuchajcie, w rękach ją możecie widelcem, czymkolwiek bardzo łatwo rozwalić. No i tak ona się prezentuje. Smakuje. Pycha. Pachnie też pycha, ale to ja sobie zjem na kolację. Także zapraszam Was wszystkich do próbowania past. Do... Może jeżeli ktoś nie lubi, wiecie, makreli tak po prostu jeść, to jest to jakaś opcja dla niego. Jeżeli nigdy nie próbowaliście obrać makreli, próbujcie. Nie jest to nic ciężkiego, nic trudnego, tylko trzeba faktycznie uważać na ości. No i ja Wam wszystkim życzę smacznego.